Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z długo wyczekiwaną recenzją Red, White and Royal Blue.
Ja już trochę o tej powieści opowiadałam.
<laughs> Trochę.
Pojawiła się w Obsesjach.
<laughs> Trochę.
E, I tam kilka razy się jeszcze przewijała w jakichś takich pojedynczych, zbiorczych filmach, więc e, poszedł Black, możemy oficjalnie rozpocząć tę recenzję już teraz. Więc podejrzewam, że dla was moja opinia nie będzie w jakiś tam sposób zaskakująca, ja ją trochę pewnie rozszerzę dzisiaj, natomiast prawdziwym, prawdziwą bombą dzisiejszego odcinka, no to jest opinia y, Marty, tak?
Ja. Ja jestem bombą. Jestem jak, wiecie, ten jeden kwadracik w saperze.
<laughs>
Klikacie i tam jest bomba.
Więc ja sobie pozwolę tak szybciutko przytoczyć fabułę Red White'a dla tych, którzy no może ominęli jakoś y, film, w którym ja o tym mówiłam, albo nie wiem, nie słyszeli o tej książce, a potem oddam ci głos.
Błagam. Ja tylko zachwycę się na początku tym, jak się skapnęłam i dlaczego jest taki tytuł.
Y, tak, tytuł jest w ogóle bardzo pomysłowy swoją drogą, tak więc zacznijmy już dzisiaj od tego.
Jakby tutaj jest, to jest tak clever, że aż się w głowie nie mieści. W sensie Red, White and Royal Blue, czyli kolory zarówno Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii.
Prawda? Tak, tak.
Więc jakby ja, ja szanuję taką intertekstualność, że tak powiem profesjonalnie.
Tak, tak. No bo jak już tutaj mówimy, no to faktycznie ta powieść jest bardzo amerykańsko-brytyjska, ponieważ opowiada o relacji romantycznej, nie kryjmy się, bo tutaj, tutaj mamy jakby z romansem właściwie pełną gębą do czynienia, między księciem Henrym, księciem brytyjskim, a pierwszym synem, tak, czyli synem prezydentki Stanów Zjednoczonych. Tak, dobrze powiedziałam, prezydentki, a nie prezydentowej, bo prezydentowa to jest żona prezydenta, więc prezydentki, dobrze.
Tak. Tak. <laughs> Tak.
Ponieważ mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że no Henry, tak jak wspomniałam, młodszy z mm, synów y, właśnie, no jeszcze następczyni tronu można powiedzieć, bo chwilowo na tronie jest y, jeszcze starsze pokolenie, czyli babcia Henryka, e, czy Henryka.
Babcia.
Teraz wiecie co, rozmawiamy cały czas o Henrym Cavillu a propos Wiedźmina i ja mówię do niego per Henryk i boję się, że teraz, i teraz boję się, że teraz na tego y, niech będzie Henryk, dla naszego ułatwienia.
Wszyscy mówimy na niego Per Henryk. Niech będzie Henryk. Hanio.
<laughs> Henryk jest taki swojski, wiecie, troszkę sobie musimy ich przybliżyć, tych bohaterów, tak?
Henio. No Henio.
Bo to wielki świat, prawda? Prezydent stanu.
Henio i Olek.
<laughs> Dobra, nie, zostanę przy Henryku. Pozwolę sobie mimo wszystko pozostać przy Henryku. Um, Henryk poza, poza jakby sobą ma jeszcze starszego brata Filipa i oni, ich matką jest oczywiście córka na razie rządzącej królowej, która to wychodzi za mąż za aktora, który wsławił się rolami w co najmniej kilku filmach, w których grał Jamesa Bonda. Więc tutaj jakby już mamy wyjątkową taką sytuację, to nie są Windsor, Windsorowie.
Jezus, przypomniał mi się ten specjal na igrzyska, jak Elżbieta tam skakała rzekomo z Bondem z tego helikoptera, po prostu to było piękne.
Także nie mamy tutaj do czynienia z tą naszą jak gdyby rodziną królewską, tylko rodziną królewską wymyśloną przez autorkę, ale gdzieś mającą trochę wspólnego z, z właśnie z Windsorami. Ojca aktora już niestety z Henrykiem nie ma, bo on zmarł parę lat temu. I sama ta rodzina jest w takiej lekkiej rozsypce, ponieważ poza jeszcze bratem Filipem starszym, To jest jeszcze siostra Henryka Beja, ale to tak tylko wam nakreślamy rodziny. Z kolei ciekawsza wydaje mi się chyba sytuacja jest właśnie po tej drugiej stronie oceanu, czyli w Stanach, gdzie fotel prezydenta, prezydentki no właśnie zajmuje matka Alexa, która jest oczywiście pierwszą kobietą, która obejmuje tak ważne stanowisko w historii Stanów Zjednoczonych po, po Baracku Obamie. Znaczy nie, że Barack Obama był kobietą, <laughs> tylko że jakby ona obejmuje ten urząd właśnie po Obamie, więc w tym uniwersum Donald Trump nie istnieje.
Dzięki Bogu.
<laughs> Sytuacja jest tutaj o tyle ciekawa, że jest to kobieta, która ma latynoskie korzenie, plus jest po rozwodzie. I to jest jej drugie, jest jakby, no, ma drugie małżeństwo, tak, z tego pierwszego małżeństwa ma dwójkę dzieci. To jest wyjątkowa o tyle sytuacja, że jeżeli się orientujecie mniej więcej właśnie w polityce amerykańskiej, to wiecie, jak ważnym elementem no w ogóle wyborów i polityki tamtego kraju jest to, żeby kandydat na jakieś ważne stanowisko, a na fotel prezydencki to już w ogóle, miał stabilną rodzinę, tak? Tutaj z, z reguły mówimy o em, kandydatach, to, to w ogóle głupio zabrzmi, ale tak z reguły jest niestety. E, mowa jest tutaj o takich rodzinach, e, można powiedzieć, klasycznych, heteroseksualnych. W ogóle jeżeli, nie wiem, matka Aleksa w ogóle jeszcze byłaby e, homoseksualna, miała partnerkę, a nie partnera, to już w ogóle wow, to już chyba wszystkie bariery by zostały, prawda, powalone tutaj, ale no nie tym razem.
Kosmos. Mhm, tak. Spoko, ta bariera została złamana w kolejnym pokoleniu.
Tak, w kolejnym pokoleniu. No i e, początki relacji Henryka i Aleksandra są, powiedzmy, no nie za specjalne, ponieważ panowie się nie za specjalnie lubią, a przynajmniej tak twierdzi Alex, bo to z jego punktu widzenia obserwujemy tę historię.
Cukiernicze.
Narracja jest trzecioosobowa, nie pierwszoosobowa, co myślę ważne podkreślenie, ale mimo wszystko autorka oddaje Aleksowi tutaj większe pole do popisu, to właśnie z jego punktu widzenia mm, obserwujemy całą tę historię i całą tę ich relację. E, Ponieważ panowie spotykają się po raz pierwszy na igrzyskach w Rio, gdzie też podobnie według Aleksa Henryk krzywo na niego patrzy, to też już w jakiś tam sposób podburza go do tego, żeby jakoś niespecjalnie przychylnym okiem na Henryka patrzeć, tak?
Wiesz, co jest zabawne?
No.
Że jak my się pierwszy raz spotkałyśmy, to ty też na mnie krzywo patrzyłaś.
To jest, to jest tylko twoja interpretacja tego.
Nie, no
<laughs> Wiesz, tutaj.
I'm Alex, bitch! Jak, jakby ja widzę tutaj dużo similarities poza relacją homoseksualną.
E, tak.
Chociaż może coś się kiedyś zmieni.
<laughs> Dobra.
Nie, ja bym mogła być z tobą.
E, no, wspaniale, dobrze, tak już to ustaliłyśmy, no to jak się pewnie spodziewacie, między panami się za, zawiązuje relacja w momencie, kiedy wybucha skandal na weselu Filipa, czyli właśnie starszego e, z książąt, który e, biorąc, no, no oczywiście bierze ten ślub i zapraszana jest właśnie rodzina e, amerykańska, tak ta pierwsza rodzina, e, i tam Alex i Henry się tak troszkę poszturchują, tak troszkę nie bardzo, troszkę się tak kłócą e, i lądują w torcie.
Poza tym, żebym cię zabiła. No. I lądują w torcie.
I w ogóle oczywiście tam jest mnóstwo ludzi, to wypływa do mediów i oczywiście jaka jest teza postawiona? Ano taka, że między rodziną królewską a pierwszą rodziną Stanów Zjednoczonych jest jakaś, jak, jakaś drama, jakiś konflikt.
Drama! Tak.
No to to też zespoły P R-owe obu tych rodzin decydują się, słuchajcie panowie, no musicie teraz troszeczkę spędzić ze sobą czasu, żeby pokazać się mediom, pozna...
You must be Friends.
Po, pooznaczać się na Instagramie, na jakichś zdjęciach, tak, żeby to w jakiś sposób uspokoić. No i tak między właśnie panami się zawiązuje y, relacja. Y, co ważne, y, Alex i Henry są po dwudziestce dobrze, więc to nie jest taki typowy...
dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden.
To nie jest taki typowy young adult, jak na przykład w przypadku A jeśli to my, tak? Bo tutaj mamy starszych bohaterów, jeżeli już chcielibyśmy się bawić w jakieś szuflady, no to to byłby szybciej new adult niż young adult, tak?
Mhm.
Oczywiście tutaj różnica między tymi gatunkami jest taka bardzo, bardzo płynna i bardzo delikatna, no ale już niech będzie, zakwalifikujmy to w ten sposób. No, także koniec przydługiego wstępu. Oddaję Ci głos, powiedz, jakie są Twoje pierwsze wrażenia i w ogóle jakie są Twoje wrażenia, bo jesteś na krótko właściwie po lekturze i no.
Mm. Powiem tak, nie sądziłam, że można mieć crusha głównie ze względu na to, że ktoś gra w polo.
<laughs> Same!
<laughs> Jakby nie sądziłam, że y, fakt grania w polo jest tak bardzo sensualny i podniecający. Y, ta książka mi to udowodniła i zakodowała to w mojej głowie na tyle mocno i w twojej też, że taki element pojawi się w Fadze Fantasy.
<laughs>
Też macie taki sneak peek.
Tak? <laughs> Pojawi się?
Pojawi się.
To, ale to tak samo jak była scena z Polo w The Crown. Nie? To już patrzysz na tą scenę zupełnie inaczej w tym momencie. Dobra, ale nie, tak szerzej. Powiedz, jak ci się podobało, albo ci się nie podobało. Ale chyba ci się podobało.
You're being, you're being mean. Nie, w sensie powiem tak, jestem ym, w takim jakimś dziwnym miejscu mego życia, że mam wielki dylemat.
Okej.
Taki, powiedziałabym, historical nawet.
Okay. <laughs> Alex czy Henry? <laughs>
<laughs> Alex czy Henry. Tak, trochę tak, trochę jest tym takiego dylematu. Y, ale miałam taki motyw, że mówię tak. Ja z tym takim L G B T to często mam problemy, bo autorzy sobie lecą w kulki i nie robią tego tak, jak powinni to robić. Więc się cholernie bałam. Potem ty ze Szkatulską siedziałyście bity miesiąc i pieprzyłyście o tej książce, tak jak oni się tutaj w tej książce. I musiałam wysłuchiwać tego po prostu waszego łubu dubu pitu pitu na temat tej książki. Tego jaka ona jest wspaniała i słodka. Mówię, Jezus Maria, słodka książka o gejach, ale to będzie dramat po prostu, jakby to będzie taki no nikt, że po prostu się w głowie nie będzie wiedział.
Po prostu Marta nie uwierzyła w nasz gust czytelniczy.
Yy, tak, miałam takie, Jezus, to jest na pewno tak cringe'owe, a one są po prostu przyćpane i dlatego im się to podoba. And then I started reading, because I was forced to, because you forced me, and she forced me, you both forced me. And I was like, oh shit. To naprawdę jest słodziutkie.
Jest.
Jest, kurde, tak gorące i tak podniecające, że powiem wam
<laughs> Że ten golf to zły wybór był na ten film.
bardzo <laughs> autentycznie, w sensie mam wrażenie, że to jest, nie mogę tak powiedzieć, bo gatunkowo to się nie zgadza i jakby proporcja jest inna.
Ale mogłaby powiedzieć, że to jest nasz idealny erotyk. Mimo że erotykiem nie jest, bo tak!
Prawie przez czterdzieści stron. <laughs>
Jakby czterdzieści z trzystu pięćdziesięciu, no nie?
Tak. Tak, tak.
Jakby nawet.
czterystu dwudziestu nawet.
I mam takie, że Jezus Maria, tutaj było tak mało, było tak fajnie, ale było tak dobrze. And I was like, Łukasz?
Wow. <laughs> Chodź.
Mówię, Łukasz? Dopowiedzcie sobie resztę.
E, nie, no i ja tutaj pozwolę sobie uzupełnić, bo faktycznie to jest książka, która udowadnia, że można napisać dobry romans, w ogóle jakby dobry romans.
Tak. Dobry romans, dobry homoseksualny romans, wprowadzić mnóstwo zajebistych motywów łamiących stereotypy i pokazujących bezsensowność naszego świata i opatrzyć to tak genialnym humorem, tak genialnymi bohaterami, Zarą, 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 Zarą.
O tak. Zara jest wspaniała.
I to może wyjść. To się da zrobić, słuchajcie.
Tak, yy, i tutaj, żeby, żeby uniknąć pewnych niedopowiedzeń, ja pozwolę sobie dodać, co mamy na myśli homoseksualny romans, tak? Bo już kilka razy o tym mówiłyśmy, ale może jest część jakaś z was, która nie ogląda każdego dosłownie naszego filmu, więc tutaj powtórzymy pewną frazę, którą już o której mówiłyśmy kilkukrotnie, ale niech będzie, dla porządku.
Tak. Mhm. Dla porządku.
Yy, chodzi nam o taki typ romansu, w którym autor decyduje się stworzyć postacie, które faktycznie są homoseksualne i w gruncie rzeczy nie obda- i nie obdarzyć ich żadnymi innymi cechami, albo kręcić całą fabułę wokół tego, że te postacie po prostu są innej orientacji niż heteroseksualna.
Albo biseksualny.
I to zwykle nie działa.
Czyli w stylu Ania jest bohaterką, Jania jest lesbijką, koniec historii jakby.
I koniec.
I nie ma już nic poza tym tak naprawdę i cała drama się kręci wokół tego.
Tutaj Tutaj ta orientacja ma znaczenie, tak? Ma pewnego rodzaju polityczne znaczenie. E, I przez pryzmat właśnie pokazania czegoś takiego, że co by było gdyby, jakby świat zareagował, gdyby, nie wiem, Donald Trump, mia- Iwanka Trump była y, lesbijką i sorry, ale Elżbieta nie ma córki żadnej, y, w sensie nie, nie Elżbieta, tylko Karol nie ma córki żadnej, bo Elżbieta ma córkę, ale Karol nie ma, y, więc zakładamy, albo nie, no jeżeli Donald Trump miałby syna, to ten by zakochał się w Harrym, tak?
Lesbijką. Karol.
I oni byliby razem, to to jest mniej więcej...
Mhm. W rudym? <laughs> Przepraszam.
<laughs> Harry jest super!
Jakby stereotypy na temat homoseksualistów, a, a, ale stereotypy na rudych to tak.
Tak, ale rudy! Harry, Harry jest wspaniały, jakby ja...
<laughs> Przepraszam. Rudy też jest wspaniały.
E, I wiecie, i to, to jest takie trochę, co by było gdyby, what if, jak świat by zareagował?
Tak.
I uważam, że akurat autorka to ujęła naprawdę bardzo trafnie, bo tak. faktycznie to byłaby straszna awantura medialna prawdopodobnie. E, bardzo możliwe, że e, ludzie źle by to przyjęli. Patrz polityka Stanów Zjednoczonych, patrz stereotypy dotyczące rodziny królewskiej.
Y, I tak jak mówię, tutaj faktycznie ta orientacja ma jakieś znaczenie, plus autorka bardzo fajnie ogrywa fakt, właśnie no bo tutaj z Alexa perspektywy y, mamy tę całą historię opowiedzianą, kiedy on w ogóle sam się orientuje, że Henry rzeczywiście mu się podoba i chciałby z nim być, to znaczy Alex z Henrym, tak? I tam nie ma jakiejś takiej wielkiej, napuszonej przemowy do samego siebie dotyczącego tego, że mój Boże, przez całe życie się oszukiwałem, teraz muszę odkryć, kim tak naprawdę jestem.
Nie, jest po prostu takie, o kurde, chyba jestem bi.
Nie! Jest to takie straszliwie naturalne, doprawione takim humorem, ale taką troską odpisarską do bohatera, kiedy on to też no, wobec swoich przyjaciół i e, wobec swojej matki, e, znaczy do, do niej to, to głównie kieruje taki komunikat, że no słuchaj, bo jest taka sytuacja, tak? Bo jest jakby kulturowo zakorzenione, że jeżeli ktoś jest gejem albo ktoś jest lesbijką, to trzeba to, to trzeba po prostu zaprosić mamę na kolację i jej to powiedzieć, <laughs> tak?
To trzeba to wyjawić.
I, i zazwyczaj jeszcze wtedy mama ma takie, o mój Boże, to jest tragedia, prawda? Ale no, w sensie to jest takie bardzo stereotypowe przedstawienie.
Tak, tak, tak. No wiecie, o co chodzi przede wszystkim, no nie, że jakby nikt nie spowiada się z tego, że jest hetero. Widzicie jakby różnicę tego burdelu.
Tak, i tutaj, i tutaj, i tutaj autorka straszliwie fajnie to ogrywa. Oczywiście nie chcemy wam tutaj za bardzo spoilować i aż tak dużo zdradzać, jak to, jak to wszystko przebiega. I tak wydaje mi się, że powiedziałyśmy a propos fabuły dosyć dużo.
Yep.
Ale to wszystko tutaj, kurczę, działa i ja naprawdę nie potrafię wskazać w tej książce elementu, który by mnie jakoś wybitnie triggerował albo...
Albo w ogóle triggerował w jakimkolwiek stopniu, mam wrażenie.
Tak, oczywiście faktycznie momentami niektóre te fragmenty mogły, mogą się trochę wydawać już aż zbyt urocze dla niektórych, tak?
Nie.
Ale no, my obie uważam, że jesteśmy dosyć na to wrażliwe i żadna z nas nie miała takiego momentu, że tu już jest za bardzo, tu już jest zbyt nienaturalnie, tu jest zbyt nierealnie.
Wrażliwe, dokładnie. No.
Jakby dla mnie Alex i Henry, tutaj skupmy się może na nich najpierw, to są szalenie żywe postaci i szalenie realistycznie poprowadzone, bardzo konsekwentnie poprowadzone i takie, z którymi jeżeli jesteście takimi czytelnikami, którzy się lubią utożsamiać z bohaterami literackimi, to, to są właśnie takie postacie, bo tutaj no, nie ma takiego, takiego momentu, że na przykład, nie wiem, ktoś tam jest szalenie irytujący, przez co przeszkadza w lekturze, chociaż no, obie nie stosujemy tego kryterium irytującego bohatera, tak?
Tak. Albo chcieliby się z nimi przyjaźnić. Mm.
Bo to, bo to trochę nie jest nasze kryterium. I też ten humor jest dużo przyjemniejszy, szczególnie dla nas dwóch, bo tak jak na przykład zwracałyśmy uwagę przy A jeśli to my, że ten humor nam tak średnio podszedł, powiedzmy.
Mhm.
On momentami był fajny, ale w trzech czwartych książki, no to, to to nie jest jakby nasz humor, bo myśmy się po prostu nie utożsamiały z targetem.
Tak.
Tutaj no mamy i starszych bohaterów i wydaje mi się, że trochę starszą grupę wiekową, więc jest od razu jakoś tak, no lepiej dla nas, tak?
Boże, teraz do mnie dotarło, że wychodzi na to, że ludzie to przeczytają takie, bawią was żarty z penisów. Że nazywany jest na przykład Prince Dickhead. Albo...
Prince Dickhead to wspaniała w ogóle
<laughs> Takie. Ale słuchajcie, to jest coś takiego, A propos humoru, co ja myślę, będąc na miejscu któregokolwiek z tych bohaterów, też bym stosowała.
ksywka.
W sensie to jest po prostu fajne.
Znaczy to jest bardzo życiowe, to jest, wiesz, bardzo naturalne, nie masz takiego spięcia straszliwego e, właśnie w tych odzywkach, wiesz, że to tak na siłę bardzo próbuje być zabawne, albo na siłę próbuje być kochane, albo na siłę próbuje być seksowne.
Tak. Tak. Mhm. Tak.
Tutaj ja mam wrażenie, że autorka ma na tyle lekkie pióro, że jej zasadniczo wszystko wychodzi bardzo łatwo.
Mhm. Tak.
I faktycznie, jeżeli się obawiacie w ogóle, w ogóle romansów i scen erotycznych, jakichkolwiek, na przykład, nie wiem, słyszycie, że oj, tutaj jest scena erotyczna i wy macie już od razu jakiś, nie wiem, heart attack, bo po prostu nie, nie lubicie takich scen, to ja mam wrażenie, że tutaj wyjątkowo dobrze to wychodzi.
Tak. Zwłaszcza, że też ten cały w ogóle aspekt seksualny w tej książce nie jest jakoś takie, wiecie, takie jak w Zmierzchu. Wtedy zamknęłam oczy, koniec rozdziału, no nie? I nie ma też z kolei takiego chamstwa i prostactwa, jak było w Lipińskiej, czy na przykład takie, że no i wtedy, wtedy wsadził tego swojego tam w moją tą i było wszystko spoko, nie będę mówić, bo demonetyzacja.
W opisie, tak.
Ten seks jest cholernie realny, jest cholernie prawdziwy, bo i są takie elementy, które powiedzmy sobie szczerze, w seksie nie są seksowne. Jakby moim zdaniem i myślę, że zdaniem wielu ludzi, osiemdziesiąt procent stosunku to są rzeczy cringe'owe, obrzydliwe i jak się nad tym zaczynacie zastanawiać, to seks wcale nie jest fajny.
No, ja na przykład bardzo doceniam, to z, z reguły w filmach są takie sceny, kiedy na przykład faktycznie masz jakąś scenę erotyczną i bohaterowie na przykład się śmieją, nie?
Tak.
E, jakby w trakcie.
No.
Albo, bo nie wiem, ktoś coś tam śmiesznego zrobił, albo skomentował w jakiś sposób zabawny, nie?
No.
To jest bardzo naturalne, jakby to, to, to tak działa, a z reguły w filmach to...
Tak, albo przywali sobie w łeb czy coś, no jakby shit happens, że tak powiem.
No na przykład, a i, i w filmach, i w książkach w ogóle kultura, mam wrażenie, cierpi na takie pokazywanie seksu właśnie, albo jakiegoś...
Coś wzniosłego albo coś ordynarnego.
Albo jeszcze w ogóle coś takiego zupełnie pustego i bez znaczenia, nie?
Tak.
A tutaj, no to w gruncie rzeczy w dużej jakby mierze ma być po prostu zabawa też, nie? I tu to działa, naprawdę, ja jestem w tak... Ja już czytam tę książkę jakiś czas temu, już kilka miesięcy dobrych zresztą minęło, ale jak sobie czasami wracam do tych y, miliona znaczników, które mam dzięki Ani, bo ona mi podyktowała, y, bo ja czytałam w y, e-booku tę książkę i dopiero potem mogłam sobie ewentualnie pozaznaczyć, jak ta książka do mnie przyszła.
No. Tak, tak, tak. No.
Y, I sobie tak czasem wracam i coś tam wertuję i tak chichoczę sobie, uhu, to śmieszny żart, tak, prawda, et cetera, et cetera. No to mam takie, kurde, i ona, minęło już te, te x czasu, więc ja już jestem po tej takiej próbie kilku miesięcy, tak? I ta książka cały czas działa. To nie jest tak, że wiecie, czytacie coś i na początku na przykład was bawi, was ujmuje, mijają trzy miesiące i dochodzi do wniosku, że nie.
Tak.
To, to jest jednak nie.
Że nie, to jednak było takie, przeczytałam inną książkę i teraz nie. To, co jest jeszcze ważne, to co jest ważne dla was, dla wielu diamentowych alpak, to mnogość nawiązań do Hamiltona, bo jak się domyślacie, imię Aleksa nie wzięło się z dupy.
I jest po prostu nazwany Aleksander po Aleksandrze Hamiltonie, jest wspomniana biografia Rona Chernowa, więc wszystko jest cacy miuci i w ogóle.
Tak.
Fun fact jest taki, że ta postać jest Aleksem, jest Aleksandrem Hamiltonem. Jeżeli sobie przypomnicie ten obraz Hamiltona z musicalu i porównacie sobie z tym Aleksem, to macie takie why you always say what you believe? I po prostu a kosmos! Jakby pominę już nawet to, ile, ilekrotnie po prostu Alex sam wspomina Hamiltona i gdzieś tam są, wiecie, takie jakieś igi, bigi, gigi, gigi, takie, wiecie, sneaky, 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 sneaky.
Mhm. Takie easter eggi, nie?
W ogóle jedna z ostatnich kwestii jakby brakowało mi tam tylko jeszcze jednego cytatu, ale i tak złapałyśmy, o co chodzi, więc tak.
Mhm.
jakby jest fajnie. Jeżeli lubicie Hamiltona, to tutaj naprawdę będziecie się świetnie na tym bawić po prostu.
Tak, zresztą autorka się w ogóle przyznaje y, jakby z góry, tak, do inspiracji też tym musicalem, akurat nie w tych podziękowaniach chyba, ale to jeżeli gdzieś tam, mm, tak, bo ja jeszcze sprawdzałam właśnie, czy to w ogóle, w sensie, jeżeli czytacie y, tę książkę i znacie musical, to widzicie te nawiązania i to nie są takie wymyślone nawiązania na siłę, tylko one faktycznie się tutaj y, konkretnie pojawiają, plus y, sama postać Aleksandra Hamiltona ma duże znaczenie <laughs> dla przebiegu.
Tak. Gdzieś indziej musiało być napisane. Ten obraz.
<laughs> Ten obraz. <laughs> E, w ogóle, no, można powiedzieć, że Aleksander Hamilton staje się <laughs> tak, i jest świadkiem rzeczy.
<laughs> Patroluje temu związkowi.
Jest tutaj cała w ogóle masa... Jest tutaj w ogóle cała masa takich, można powiedzieć, intermedialnych y, takich smaczków. No przestań się śmiać.
I'm Joe Lawrence in the place to be. <laughs> To point to some buttons, but I'm working on free.
E, e, takich, takich właśnie, e, takich smaczków, takich, które troszkę e, urozmaicają ten tekst ciągły. Są jakieś, nie wiem, fragment... O, to nam prześwietla, chyba nic tutaj nie będzie tego widać. Tu, o, o, tu są na przykład jakieś tam wiadomości, takie ala na Messengerze wymieniane między nimi, maile są ich przytaczane, są jakieś fragmenty e, takiego radio, takiej ra, radiowej audycji, są wyróżnione innym fontem e, przemowy na przykład, ponieważ to, co jest w ogóle ważne, to fakt, że cały ten skandal, czy skandal, no skandal, no ca, cała ta relacja Henry'ego i Alexa jest pokazana przez pryzmat takiego strasznie dużego napięcia dotyczącego tego, że matka Alexa ubiega się o reelekcję.
Tak. Rzecz.
Tak, w związku z czym to, co ja powiedziałam o tym, że no kandydat to powinien mieć żonę, trójkę dzieci najlepiej, albo męża, trójkę dzieci, to jest w ogóle idealny obrazek, a jeżeli w ogóle jest singlem na przykład, albo co gorsza, no nie wiem, gejem, lesbijką, to w ogóle tragedia.
Mm. No.
I oczywiście to musi być biały Amerykanin, biała Amerykanka i nikt poza tym. Także jak widzicie, ile tutaj barier zostało złamanych po drodze jeszcze przez, przez autorkę, no ma wyjątkowe znaczenie.
Tak.
W związku z czym jakby ten, ta cała relacja ma, ma jakieś napięcie takie odgórne, tak? To nie jest tylko taki tam romans taki off, w próżni zawieszony. On ma bardzo ścisłe i określone konkretnie przez autorkę już właściwie na samym początku tło, tak? Więc jest tutaj pewna stawka, tak?
Generalnie mam wrażenie, że ta relacja Mierzy się z prawdziwymi problemami, bo fakt faktem jakby okoliczności są dosyć takie no niezwykłe dla nas, dla ludzi, którzy wiedzą, jak wyglądają Windsorowie, wiedzą, jak wygląda sytuacja w Stanach trzy po trzy i w ogóle. Dla nas to jest po prostu takie, można powiedzieć, w jakimś stopniu abominacyjne, no bo jednak mamy właśnie, tak jak mówiłaś, złamanie wszystkich kompletnie barier w każdym możliwym aspekcie tych dwóch rodzin i gdzieś tam mimo wszystko, że te bariery są łamane, to nie wychodzi na to, że to jest słodko pierdząca historia w idealnym świecie, że o, ten stereotyp został złamany, tamten też i tamten też.
I wszystko jest super.
I wszystko jest spoko. Właśnie nie. Pokazuje to, że mimo wszystko są jednak takie bariery, których się nie da złamać po prostu kiedy się o nich nie będzie mówić, kiedy się nie będzie wpuszczało ich do agendy i nie będzie tak naprawdę nad nimi pracowało, tak jak między innymi właśnie te wszystkie skandale, które wychodzą, wiecie, że o, ch-, książę Harry poszedł na imprezę i sobie tańczył, albo William, takie, no i co z tego, jest dorosłym typem, może iść z kolegami do klubu i tańczyć.
Mhm.
Jakby wiecie, o co chodzi, no nie?
O Jezu, scena w klubie jest wspaniała!
Robienie z igłu, z, z igły widły tak naprawdę, no nie?
O, kochanie. My tu powinniśmy w ogóle osobny film zrobić dotyczący najlepszych scen w tej książce, taki wiecie.
<laughs> No ja myślę, że na jakimś live można ewidentnie to zrobić, no nie?
Tak, tak, tak.
Więc to jest bardzo realne i bardzo akuratne w kontekście tego wszystkiego i po prostu, tak jak Anna już mówiła, bardzo dobrze cholernie gra. To jest po prostu koncert Mozarta zrobiony przez Mozarta na ulubionym fortepianie Mozarta.
Znaczy, ta książka, bo tak też się pojawiały takie, takie argumenty w różnych recenzjach, ona jest trochę fanfikowa, jakby nie patrzeć.
Oczywiście, że tak.
Tylko że jeżeli tak by miały wyglądać wszystkie fanfiki na świecie, to ja bym je...
Ona jest fanfikiem do realnego życia, można powiedzieć.
To ja bym je bardzo chętnie przeczytała, bo jeżeli tak byłyby napisane i tak byłyby poprowadzone, to w ogóle fanfiki te szybko stałyby się książkami, tak jak to.
Tak, to jest fanfic cholernie zaangażowany społecznie, cholernie pozytywnie zaangażowany społecznie tak. I cholernie dobry po prostu, jakby, no, tak to wygląda.
Więc w tej takiej kategorii lekkich, przyjemnych, ale jednocześnie z przesłaniem po prostu mądrych książek, y, które tą mądrość przekazują w ten taki najfajniejszy moim zdaniem sposób, to znaczy z lekkością w formie, która trafi do bardzo szerokiego grona czytelników.
Z przesłaniem.
No wydaje mi się, że to jest mistrz i też nie, nie bez przyczyny ta książka ma tak wysoką ocenę na Goodreads, nie bez przyczyny bardzo trudno jest w ogóle znaleźć negatywną opinię Red, White and Royal Blue.
To jest mistrz. Tak.
Ja nie znam.
Nie, nie potrafię sobie wyobrazić, co trzeba by było jakby, w sensie, o czym trzeba by było myśleć, czytając tą książkę, żeby rzeczywiście dopatrzyć się czegoś negatywnego na jej temat, no nie? Bo jakby no, nie mówimy o rzeczach w stylu to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, tylko takie obiektywne, na przykład konstrukcyjne jakieś elementy, czy z budowy bohaterów, czy czegokolwiek. No jakby to wszystko, kurde, ma ręce i nogi, to są klocki z Lego ułożone w idealne stosiki po prostu.
Tak, i ta książka zostanie wydana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku nakładem wydawnictwa Pruszyński, dobrze powiedziałam.
Tak. Chyba.
I słuchajcie, no jeżeli jesteście powiedzmy, nie, nie czujecie się na siłach po angielsku czytać, to oczywiście będziecie mogli się z tą książką po polsku zapoznać w przyszłym roku.
Tak, zwłaszcza że są rzeczy takie typowo polityczne, wiecie, elementy kampanii amerykańskiej, y, trochę a propos polityki, trochę historii i takich rzeczy, więc dla właśnie tych mniej wprawnych w angielskim czytelnikom, czytelników y, może się okazać, że będziecie musieli sporo googlować właśnie tych takich stricte politycznych rzeczy, ale no będzie polskie tłumaczenie, więc ten...
<clears throat> No miejmy, miejmy nadzieję, że to tłumaczenie podoła, bo tu jest w ogóle cała masa też takich na przykład językowych, sytuacyjnych żartów, takich, które po prostu bardzo dobry tłumacz będzie się musiał nimi zająć, żeby w jakiś sposób je oddać.
No.
To jest taka książka, którą trzeba bardzo dokładnie przetłumaczyć, mam wrażenie, i bardzo uważnie.
Tak.
Po prostu trzeba wziąć rzeczywiście jakiegoś amerykanistę albo anglistę, e, który, nie wiem, no jest doświadczonym tłumaczem i wie, o co tutaj chodzi i jakich środków użyć, żeby oddać e, no cały czar tej książki, bo to wydaje mi się...
Tak, żeby nie wyszedł cringe humor.
Tak, bo wydaje mi się, że to wcale nie będzie takie proste zadanie. Ja się cały czas zastanawiam, czy sobie nie kupić tej polskiej wersji, jak ona wyjdzie, bo ona chyba będzie miała premierę w,
Mhm. O nie, znowu będzie to, co z Griszą.
w pierwszym kwartale przyszłego roku, z tego co się orientuję.
No.
I, i zobaczyć, jak to wypada. Przy okazji sobie odświeżyć tę książkę. Natomiast, no zobaczymy, tak? Jeżeli czujecie się na siłach, żeby przeczytać tę książkę po angielsku, to myślę, że obie bardzo polecamy.
Róbcie to, róbcie to.
Mimo że może troszeczkę będziecie więcej googlować, słowni- słownikować tak niż, niż zwykle, ale to aż tak bardzo chyba nie przeszkadza.
Ale warto.
Ja. Ojej, aż kot nam tam krzyczy, po prostu on po prostu też, ja też chcę porozmawiać o Henrym i Aleksie, tak.
Bo, pod drzwiami. Ja też chcę przeczytać! Uuu.
E, ja jestem Team Henry zdecydowanie.
No to jesteś jaki team? Henry czy Alex? Ja jestem team Alex.
E, szczerze mówiąc, po raz pierwszy od bardzo dawna miałam...
W sensie inaczej, prze, prze, przerwę ci.
No.
Ja jestem team Alex, bo się ze mną zgadza charakterologicznie, ale Henry'ego bym zrobiła.
Eee... <laughs>
<laughs> Oczywiście będąc Alexem, żeby no nie, nie robić mu psychy jakiejś tam, no nie.
eee... Tak. Znaczy, ja, ja po raz pierwszy od bardzo dawna miałam takie poczucie w ogóle, że e, czytam rzeczywiście, to jest tak, z tym utożsamianiem się z bohaterami, nie?
Mm.
Czego my ani ty, ani ja zasadniczo nie robimy, tak? Rzadko kiedy tak jest.
No, wiesz, za dużo się z naszymi bohaterami utożsamiamy, żeby jeszcze mieć czas na innych.
Możemy kogoś... W sensie nie, no wiesz, jesteśmy w stanie kogoś polubić albo być zafascynowanym jakimś postacią, ale nie masz...
Ale nigdy nie chcemy nim być.
No nie, no raczej nie mamy takiego, wiesz, że to nie jest kryterium, tak?
No.
Tutaj miałam po raz pierwszy takie I feel you, bro. I feel you, bro, I, I know that, I know that. Ale też wielokrotnie było tak z Aleksem, że on coś tam robił takiego i ja miałam takie, mhm, that's me.
Mhm, mhm, mhm.
Ale jestem generalnie z tej dwójki, gdybym miała wybierać, już gdybyście mnie zmusili, to bym wybrała Henryka, ale to jest osobny materiał, dlaczego i co i jak. W sensie wybrała to brzmi, jakbym wybierała go na męża, tak?
I choose you.
Bardziej, bardziej jeżeli miałabym przyznać...
Wybieram ciebie, Pokémon. <laughs>
Wiesz, to jest trochę takie jak sześćdziesiąt do czterdziestu, albo pięćdziesiąt, no to ta, taki, taka proporcja, jeżeli chodzi na Henry'ego a Alexa.
Mhm. I see, I see, I see.
No, także tyle na dziś, bo to, to bardzo długi film wyszedł.
Tak, no, więc będzie tu dziesięć i tu dziesięć, tak sobie o tu dziesięć.
I tu też. A czy możemy zrobić dziesięć serduszek, a nie dziesięć gwiazdek?
Jak mi zrobisz, to wstawię.
Chociaż nie, bo są gwiazdki jak na tym w Stanach Zjednoczonych fladze, więc może nie, zostawię. Nie będą.
No to się zdecyduj.
Dobra, jeszcze nie wiem. Zdecyduję później.
Okej, to tu jest dziesięć i tu jest dziesięć.
Tak, i to tyle na dziś. <laughs> Pa!
Pa!